Witajcie. Obiecałem Wam filmik. Filmik z czego? Wiadomo, no, ze szmaty. Filmik. Bawełniane ściereczki uniwersalne. Zakupione w Rossmannie. Nie chodziłem, nie łaziłem, trafiłem w pierwszym. Szczęście? Nie wiem. Może szczęście. O co chodzi? Chodzi o nowość, która wybuchła. Chodzi o bawełniane knoty. <clears throat> Szmaciane dokładnie, bo bawełną to już się bawiliśmy. Cóż, nic prostszego. Kręcimy sobie grzałkę na wiertle. Kto jaką lubi, kto jaką uważa, kto jaką chce. Następnie wsuwamy w to zwiniętą szmatę, no bo co tu inaczej nazwać? No nie nazwiemy tego inaczej. Zwinięta szmata bawełniana, <laughs> żeby nie było niejasności. Lepiej nie używać takich szmat, które są <clears throat> używane już. Tak to wygląda, tak to się przedstawia, tak to działa. Transport jest fajny, bo praktycznie cały czas jest knot nasączony i to dosyć, dosyć mocno. Efekty. Chmura jest przeogromna. Smak jest fajnie oddawany, bardzo czysto. Zrobiłem też jeszcze podwójnego wicka na Krakenie. Też bardzo dobrze działa. Co jest dużym plusem? Dużym plusem jest to, jak dla mnie, brak jakichś hotspotów, bawienia się, układania czegokolwiek innego, bo z meszem to jak z meszem wiadomo, czasem problemy były, jak źle była zoksydowana siatka, no to niestety trzeba było się trochę pobawić, żeby to wszystko poukładać. Natomiast tutaj nie ma żadnego problemu.
Jak widać, zabawka fajna. Tak jak mówię, nie ma z tym żadnych problemów. Rolujemy sobie kawałeczek, wciskamy w grzałkę i wapujemy do bólu. Kto jak lubi. Smak jest fajny. Dzięki, pozdrawiam.